Co ja takiego robię? Kroję drewno. Muszę porobić takie małe szczapki na rozpałkę do kominka do domu. Ale gdzieś mi wcięło małą siekierę. Nie chcę mi się machać dużą, więc kroję sobie drewno. O, poza tym nigdzie mi się nie śpieszy. To nie jest na czas. Powolutku. Nie ma wyścigu szczurów. Nie ma tego, kto tu coś polubi, albo nie polubi, albo da mu lajka. Siedzę i kroję drewno. Ale wieje. Jest trochę drewna na zimę. Mam nadzieję, że starczy. Ale jak ma się to wszystko ładnie rozpalać, szybko i w ogóle, to trzeba to wszystko przygotować. To samo się nie zrobi. Łaziłem rano po terenie. Znalazłem jakieś dziwne ślady. Jakieś takie racicowe chyba. Czyli albo jeleń, albo żubr. Takie łanie i jelenie pojawiają się na działce. Jesz sobie śniadanie, patrzysz, a tu łanie. Muszę się wziąć jeszcze przed zimą za ziemiankę. Chcę ziemiankę tutaj, żeby móc sobie tutaj różne rzeczy w tej ziemiance trzymać. Trzeba zrobić wykop. Kurde, dobry nóż. Ostry. Chyba na ostrze wszystkie noże. Nie mogę odnaleźć tej siekiery małej. Najwyżej kupię nową. No właśnie. I się zesrało. No. Trzeba zrobić nowy nóż. Bielak, bielak. Taki był fajny nóż. Czyli teraz muszę kupić nie tylko siekierę, ale nowy nóż. I już.